Siemanko, sobota 14 czerwiec, a co to oznacza? Oznacza to, że świeci piękne słońce i startujemy z miniserią vlogów by Hunting LapDogs. Dzisiaj w pakiecie trening, wyjazd, wystawa i jeszcze nie wiadomo co inne. Także zapraszamy.
Ten się już doczekać ciebie nie może, odpierdziela mu tak tutaj, że masakra, nie? Czekasz na pancia? <laughs>
Krzysiu, a w zasadzie to czego my chcemy sobie życzyć?
Niczego. Nie, w zasadzie wszystkiego.
Arne, jedziesz z tym koksem.
Chcemy tylko żyć, bawić się do wschodu słońca. Uśmiechy na twarzach, a w sercu ciągle beztroska. Chcemy tylko żyć, jakby dzień miał nie mieć końca. Dla najlepszych chwil i wspomnień, co będą z nami. Chcemy tylko. Odstawmy problemy na bok, za kolejny sukces wypijmy od nowa. Jak lecą kłody, to ułożę schody, by przesunąć limit dokonań. Doceniam chwilę radości i spokój, którego brakowało od lat. Kocham uśmiechy na twarzach pod sceną, a nie co wypłaca bankomat. Chcemy żyć tak, żeby na zdjęcia zabrakło miejsc, żeby zostawić po sobie historię, gdzie liczył się najmniejszy gest. Chcemy żyć na 100%, nie na 5, z dumą chwytać każdy dzień, jak aureola niech świeci Wiktoria. Mym ludziom masz po.